Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Jak przygotować się do sukcesu, to chyba wie każdy. No wiadomo, tam szampany do lodówki i tak dalej, niech to się już chłodzi, a my w tym momencie przystępujemy do biznesu. Jak tylko wychodzi, odpalamy te szampany, jest super impreza, jest ekstra. No dobra, ale jak się przygotować, jeżeli mamy uzyskać porażkę? No, lepiej się na to nie przygotowywać, no bo przecież mamy odnieść sukces, tak? Ale przygotowanie się na pewne zachowania naszych znajomych, klientów, innych ludzi warto sobie przerobić. Warto przerobić sobie w swojej głowie też rzeczy, które mogłyby spowodować to, że nie zrobimy tego, co powinniśmy, co będzie takim naszym hamulcem. O tym właśnie w dzisiejszym filmie chciałbym wspomnieć. Jeszcze na początku proponuję, wpisz, skąd jesteś, przynajmniej nazwę miejscowości. Bardzo Cię proszę, możesz to chyba <laughs> zrobić dla mnie. Bardzo proszę, jeżeli chcesz, napisz też, czym się zajmujesz, co możesz zaoferować innym, bo w ten sposób może zbudujemy małą sieć networkingową. Zachęcam, na dole spokojnie zareklamuj się, napisz, czym się zajmujesz, co możesz innym zaoferować, a może złapiesz fajny kontakt. Przecież te filmy ogląda coraz więcej ludzi i chyba komentarze też przeglądają. W takim razie teraz zapraszam do oglądania tego filmu dalej. Kiedyś jakiś czas temu, słuchając Marcina Osmana, usłyszałem coś takiego, że czasem przygotowuję sobie listę, gdzie wypisuję rzeczy, dlaczego miałby nie zrobić danej rzeczy. Po to, że jeżeli przerobi wszystkie te argumenty, to jak to przychodzi ten moment zwątpienia, to po prostu patrzy na tą listę, a tam ma wypisane od razu też odpowiedzi na to.
Tutaj w ogóle warto zauważyć, że chociażby na górnej belce na YouTubie u Marcina Osmana pisze: nie chcę, dlatego to zrobię. Nie chce mi się, dlatego to zrobię. To fajną rzecz ktoś jemu kiedyś taką podpowiedział z tego, co on wykonywał. Ja też taką podobną podpowiedź dostałem, stąd nazywają mnie informatycznym Makłowiczem. Bardzo mi miło. Wcale się nie obrażam na takie rzeczy. Uważam, że to świetne porównanie. Czemu nie? W każdym razie w wypadku Marcina Osmana tutaj ktoś rzucił hasło, że nie chce mi się, dlatego tym bardziej to zrobię. To fajne hasło, bo nastawia nas na to, że będą trudności. Ale te trudności trzeba będzie pokonać. No jedną z największych, najtrudniejszych na początek jest to, że mi się nie chce. Czy wiesz, ile ludzi na tym problemie poległo? Wiesz, jak wiele ludzi nie zrobiło tego pierwszego kroku, bo nie chciało im się? Tu jest <laughs> jeden z poważniejszych problemów już na początek, bo mi się nie chce. W ogóle te mi się, nie chce mi się i tak dalej. Zachęcam więc Ciebie, zanim będziesz rozkręcać biznes na dobre, czy nawet jak już jesteś w pewnym momencie tego biznesu, zrób sobie taką listę, gdzie wypiszesz, dlaczego nie chce ci się to robić, jakie są powody i co właściwie na to pytanie odpowiesz. Tak racjonalny sposób, żeby przekonać samego siebie, że jednak warto to zrobić. A teraz pozwolisz, że parę punktów do tej listy ci podpowiem. Więc do dzieła. To, co robisz, kompletnie do ciebie nie pasuje. No, takie stwierdzenia czasami możemy usłyszeć. A skąd ty wiesz, co do mnie pasuje? Skąd ty masz taką wiedzę? A może to jest moje ukryte pragnienie, że właśnie to chciałem najbardziej kiedyś robić. Że to najbardziej mnie zawsze rajcowało, to najbardziej mnie interesowało. To jest tak jak z czymś takim, jak ja poszedłem na studia informatyczne i tam oczywiście wśród różnych zapełniaczy, no bo na studiach w Polsce jest całe mnóstwo tego, można było sobie wybrać jakieś takie rzeczy, które uzupełnią nasz kierunek, naszą wiedzę. I ja sobie wybrałem kierunek o nazwie PR. Zajęcia z PR-u, czyli Public Relation. I co się okazało?
Ja wiązałem bardzo duże nadzieje z tym przedmiotem, bo naprawdę mnie zawsze rajcował marketing, reklama, tego typu rzeczy, więc byłem ciekawy, co się tam nauczę. Naprawdę z ręką na sercu byłem bardzo zainteresowany tym przedmiotem. Niestety wykładowczyni, która to wykładała, nie podzielała mojego entuzjazmu i praktycznie wybiła mi ten przedmiot z głowy bardzo szybko. Mianowicie robiła to w ten sposób, że po tym jak ogłosiła na pierwszych zajęciach, co trzeba zrobić, żeby zaliczyć przedmiot, to zrobiła przerwę. No, po przerwie wszyscy zostali, a ona zaczęła wyświetlać slajdy, które czytała monotonnym głosem robota. Robiła to monotonnie przez półtorej godziny. Po półtorej godzinie zrobiła przerwę. Po przerwie mnie też już nie było. Też, bo raczej większość także ze mną wyszła. Doszedłem do wniosku, że to nie jest moja bajka. To nie o to mi chodziło. Ale w ten sposób chcę Ci pokazać. Ktoś może uważać, że no, co informatyka mogłoby to interesować? A jednak, jak widzisz, mnie bardzo interesowało i co ciekawe, teraz tą wiedzę często wykorzystuję w swojej pracy. Kolejny tekst, z jakim często musimy się zmierzyć, to tekst w stylu: są lepsze sposoby na stratę swoich pieniędzy. Tak? Widocznie masz w tym doświadczenie, skoro tak mówisz. A tak już na serio. Cóż, no, skoro się wziąłem za biznes, no to rozumiem, że policzyłem pewne rzeczy. Pewne rzeczy przewidziałem. No, siadłem z tą kartką papieru przysłowiową, albo w bardziej zaawansowanej wersji z arkuszem Excela. Przeliczyłem te dane, które posiadam, no i coś mi tam wyszło. Więc skoro siadłem, przeliczyłem i to się spinało, a nawet był zysk, no to może to jednak wyjdzie. Czy ktoś, kto nie policzył tego, nie ma wszystkich pewnych danych, które my posiadamy, ma pewność tego, że to nie wyjdzie? Może się po prostu myli. A czy może trzeba taką osobę poprosić o argumenty? Konkretnie. A dlaczego uważasz, że to jest strata pieniędzy? No bo dlaczego? No podaj konkretne argumenty. O, bo to tak wychodzi. No aha, to tak wychodzi. To jest zbyt ogólnie. Powiedz konkretnie, bo co? Bo jeżeli mam zamiar handlować śliwkami, to w tym roku śliwki się nie będą sprzedawały? Śliwki się nie pojawią na drzewach? Albo mam zamiar ściągnąć, nie wiem, 1000 materacy z Chin i będę je sprzedawał, to co, nagle ludzie nie będą spali? Oszukają mnie w Chinach? No to akurat bardzo prawdopodobne, więc chyba to przewidujesz. No, Może zbyt ryzykowny <laughs> przykład wymyśliłem, ale tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli podchodzę poważnie do biznesu, policzyłem pewne rzeczy, więc chyba wiem, co robię, tak? Powinno to dać nam pewien sygnał do przemyślenia, bo to jest pewnego rodzaju feedback, ale nie jest to rzecz, z którą musimy się strasznie też przejmować. Chyba że padną argumenty, których nie przewidzieliśmy. Dostaliśmy w ramach feedbacku wiedzę, której nie znaliśmy, fakty, o których nie wiedzieliśmy. No to sorry, wtedy wracamy do naszej kartki lub arkusza, siadamy i przeliczamy znowu. Sorry, to jest praca domowa, trzeba ją odrobić. Kolejna rzecz, która często jest wspominana. Przecież tobie się to szybko znudzi. Ktoś siedzi w mojej głowie i wszystko wie o mnie. Jak fajnie. To taki sam argument jak przy tym pierwszym punkcie, który omawiałem. Tutaj nikt w mojej głowie nie siedzi. Nie wie, co tak naprawdę myślę, co tak naprawdę mnie rajcuje, bo no, nie mam tego wypisanego na czole i nie mam takiej potrzeby, żebym wszystkim ogłaszał, jakie są moje plany na najbliższy czasookres, jakie mam pomysły. Dopiero jak te pomysły przerobię w mojej głowie, to dopiero najbliższe osoby czasami wtajemniczam. A czasami, jeżeli to ma być nawet dla nich niespodzianka, no to niekoniecznie. Po prostu zostawiam pewną wiedzę też dla siebie, tak? I tutaj, czy mi się to znudzi? A czy wszystko musi mi się w życiu podobać? To jest często tekst ludzi, którzy uważają, do dzisiaj są tacy ludzie, uważają, że po szkole podstawowej czy średniej trzeba się zdecydować na zawód i ten zawód już będę tłukł do końca życia. Tak teraz nie jest. Ja wiem, że to jest fajne. No, są zawody, gdzie fajnie by było. No, jeżeli mam zamiar zostać lutnikiem, no takie wymierające zawody, tak? Jakimś tam specjalistą od robienia fajnych noży. No to muszę poszukać starych fachowców i póki są oni, no to trzeba się od nich tego nauczyć. No i głupio by było, jakby mi się to szybko znudziło, ale bierz pod uwagę, że w tej chwili specjaliści mówią, że wchodzący na rynek pracownika ludzie w najbliższym czasie zmienią 7 razy, 7 razy w ciągu swojego życia będą zmieniać zawód. To jaki sens jest w tym momencie ukierunkowania się nie wiadomo na co? Znaczy, żeby była jasność. Są zawody, które tego wymagają. No jeżeli ktoś chce zostać lekarzem, no to raczej ciężko jest, żeby został lekarzem, rozpoczynając naukę w wieku 50 lat. Ciężka sprawa i chyba to nie przejdzie.
Ale inne zawody myślę, że chyba takich problemów by nie było. Więc wszystko przed tobą. Czemu nie? I w takim razie argument, że to ci się szybko znudzi, no to mi się znudzi. No i co? No to przestanę to robić, sprzedam biznes na tym etapie, co jest, oby jak najwięcej, oby z zarobkiem i już. Szukasz wzorców wśród ludzi, którzy tak zrobili? Proszę bardzo, Elon Musk. Firma PayPal rozkręcił, zarobił dobre pieniądze, sprzedał. Kolejna firma. Wszedł w Teslę, w SpaceX, parę jeszcze innych projektów, co nie bardzo mu się, co niego bardzo go rajcowało, sprzedał. Tyle. To w czym widzisz problem? Kolejna obiekcja do przerobienia. Nie znajdziesz klientów. No cóż, tutaj jeżeli podchodzisz do tego swojego biznesu w zdrowy sposób, zdroworozsądkowy, to najpierw szukasz klientów, a potem zaczynasz rozkręcać firmę. Zaczynasz tam wchodzić te loga, pieczątki, strony internetowe i tak dalej. Bo klient to podstawa firmy. Jeżeli nie ma klientów, to nie jest, że oni się kiedyś tam pojawią, bo w tym momencie to jest prosta droga do katastrofy. Już od pierwszych chwil firma musi mieć klientów. I to dobrze by było, żeby to nie był jeden klient, na którym opierasz cały swój biznes, no chyba że to wielka instytucja i nie wiem, masz tam ciocię w zarządzie i wiesz, dopóki że ciocia tam będzie pracować, to ciotunia załatwi to, że będziesz mieć tą wielką firmę jako klienta. W innych wypadkach, no raczej bym dywersyfikował to, więc zdobył chociaż kilku, dwóch, trzech klientów. Zawsze jak jeden odpadnie, czy nawet dwóch, no to jeszcze jeden zostanie. Coś będzie płacił. Więc w tym momencie, jeżeli ta firma wystartowała, to dla mnie to jest taki strzał w ogóle ten. No, ja nie muszę wszystkim się chwalić, kto jest moim klientem już na początku. Bo z różnych powodów. No, są coś takiego jak tajemnica handlowa chociażby. Więc to, że tobie się wydaje, że ja nie będę miał klientów, to możesz się grubo mylić. I tu właśnie warto by było sobie to zapisać na karteczce. Jeżeli już masz klientów, no to w czym problem? A jeżeli ich nie masz, to ten biznes nie ma sensu. Od razu ci mówię, to od razu sobie to odpuść. To ten pomysł jest niewypałem. Wymyślaj takie rzeczy, na które będą klienci. I nie, że tam na kiedyś dygdy, tylko konkretnie zapytaj, badanie rynku, czy jesteś zainteresowany, zainteresowana zakupem ode mnie czegoś takiego.
Wstępnie tak. To wstępnie przelew zrób. Jeżeli dalej przelew jest, no to już sprawa jest czysta. Jeżeli, oj, to chyba jednak nie, to jednak może twój pomysł na biznes nie jest aż tak rewolucyjny, jakby się tobie wydawało. Kolejny bardzo bolący tekst. Jest milion bardziej konkurencyjnych od ciebie firm. No, rozumiem, że mówiąc to, to ktoś prześledził te milion firm, ich ofertę dokładnie przeczytał, bo ty to na pewno zrobiłeś, zrobiłaś, robiąc firmę. I tutaj kwestia jest tego rodzaju, że na pewno masz coś, co wyróżnia cię na tle pozostałych firm. Oczywiście to masz odpowiednio uwypuklone też. I po jakimś takim wstępnym rozeznaniu rynkowym, rozmowami z potencjalnymi klientami, wiesz, że to wypali. No to w takim razie kolejny argument, kula w płot. Chyba że rzeczywiście no, jest to rzecz, która nie została przez ciebie przemyślana. No to ostatni dzwonek na to, żeby to zrobić, bo może być niefajnie. Dlatego warto też na tą rzecz zwrócić uwagę i do tego oczywiście zachęcam. Nie masz doświadczenia. No, też ciekawy argument. Tyle tylko, że to doświadczenie wcale nie zawsze jest potrzebne. Czasami bywa wręcz kulą u nogi, bo boimy się wykonać pewnych kroków. Po drugie, no cóż, doświadczenie zdobywa się w boju. Siedząc i kreśląc na kartce, czy pisząc to w arkuszu kalkulacyjnym, to może pięknie wyglądać. Ale jak doświadczenia nie ma, no to to jest mimo wszystko zgadywanka. A z drugiej strony, no ale gdzie masz to doświadczenie zdobyć? To jest w pewnym sensie taki poważny argument, szczególnie przy osobach zaczynających biznes, ale cóż, dla odważnych świat należy. Ten szampan nie na darmo się nam chłodzi w tej lodówce, żeby go wyciągnąć, bo jak mówi słynne, wydawałoby się rosyjskie, a podobno jednak francuskie powiedzenie, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Notabene taka ciekawostka, to powiedzenie uknuto po tym, kiedy były takie wybuchające butelki z szampanami, no i w piwnicach, tam w szampanii powiedzmy, były te butelki i trzeba było zejść do piwnicy, <laughs> zaryzykować swoim życiem i strzałem z takiej butli, wziąć tą butelkę i wynieść na powierzchnię. No i wtedy dopiero wypić szlachetny trunek. Więc ryzyko było.
I tutaj tak samo. No, w biznesie jest tak samo. Jeżeli nie podejmiesz ryzyka, jeżeli nie zrobisz pierwszego kroku, to samo się za siebie nie zrobi. No, biznes na tym polega, że się ryzykuje. Oczywiście tu stopień ryzyka też warto przemyśleć. Czy ryzyko nie zamieniło się w szaleństwo? No ale to chyba policzysz, prawda? Na początku od razu biznesu przewidywać porażkę? Cóż, lepiej to zrobić. Ja nie mówię, żeby się zdołować, żeby szybko dojść do tego, że zupełnie to nie ma sensu. Ale przynajmniej odpowiedzi na pewne zarzuty, które na pewno usłyszysz, warto sobie przygotować. Potem one nie zbijają ciebie z tropu, bo już to w swojej głowie udało ci się przerobić. To naprawdę jest świetny pomysł i rewelacyjny, bo wiesz, co masz odpowiedzieć na zarzuty. Nie jest to dla ciebie zaskoczeniem. Wiele rzeczy naprawdę się da przewidzieć z takich sytuacji. A po drugie, przejrzenie od tej ciemnej strony swojego biznesu też może ci pokazać pewne rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Mam nadzieję, że to, co zawarłem w tym filmie, to jest naprawdę realna wiedza, która bardzo ci się do tego przyda. Do tego, żeby zweryfikować swój biznes. Czy na pewno udało ci się pomyśleć o kliencie, o odpowiednim przepływie finansów, o tym, jak to wszystko poukładać, żeby to działało. Jeżeli tak, to cóż, zostaje ci życzyć powodzenia. Po prostu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że ci się spodobał. Jeżeli znasz kogoś, komu warto go podesłać, nie wahaj się, wyślij czy SMS-em, czy przez maila, czy wklej na swoje social media. Bardzo proszę, to zawsze ułatwi mi promocję tego filmu. Mam nadzieję, że wielu osobom może się przydać. Zapraszam do zaglądania na mój kanał SukcesStudio, pisane razem, kanał na YouTubie. Tam blisko 150 filmów obecnie już. Zapraszam do zajrzenia na moją stronę sukcesstudio.pl. Tam sporo materiałów dookoła biznesowych dotyczących przede wszystkim marketingu, sprzedaży, a także różnego rodzaju technik, zastosowań informatycznych programów czy aplikacji, no takich ułatwiających życie przedsiębiorcy. Zachęcam, dużo fajnych patentów, więc warto poprzeglądać artykuły, które tam zamieszczam.
Jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, zapraszam do kontaktu poniżej filmu. Znajduje się do mnie kontakt. Porozmawiajmy, może akurat coś z tego fajnego wyjdzie. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli to nie stanowi dla Ciebie problemu, poproszę o łapkę w górę. Naciśnij przycisk subskrybuj i dzwoneczek. W ten sposób będziesz na bieżąco z filmami, które się ukazują przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu obecnie, więc będą na pewno do Ciebie docierać. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie, życzę wszystkiego dobrego i powodzenia w Twoim biznesie. Oby się udał. Ja trzymam za Ciebie kciuki, więc działaj.